Siemaneczko, jestem L3nT na kolejnym odcinku, a dzisiaj ze mną jest oczywiście Sreku i Marcin 015, którzy chcieli oczywiście wystąpić w odcinku. Nie ma ich z nami na Skype'ie, ale to z powodów technicznych można powiedzieć, ponieważ troszeczkę mi nie za dobrze działa Skype, jeżeli nagrywam. Ale oczywiście chciałem was od razu przeprosić za to, że mnie nie było przez ten miesiąc. Lecz na początku miałem trochę szkoły, a potem jeszcze miałem format kompa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, czy format dysku dokładniej. Tak więc bardzo serdecznie i bardzo was przepraszam jeszcze raz. Ale myślę, że po prostu jakoś to damy radę zrobić. I będzie dobrze. Dobra, no to może przejdźmy do pozdrowień. Ja od siebie mam Ksardyna i DJ Snuga, który pewnie będzie wiedział, o co chodzi. No i dobra. Teraz myślę, że oni też mają pewne pozdrowienia. Pozdrawiam całą organizację Fast and Furious. Postaram się w miarę szybko. No to fajnie. Dobra, jak widzicie, teraz może przejdźmy już do Mesy. To jak widzicie. Aha, dobra. Nic się nie działo, dobra. Tak jak widzicie, Mesa ma oczywiście offroady. I wygląda tak, jak wygląda.
Ale ta Mesa ma coś fajnego, czyli hydrę. Ja żebym hydry nie zamontował? Nie wiem, ja do każdego auta potrafię hydrę zamontować, nawet i do perka. Ważne, że właśnie o to mi chodziło, żeby mieć terenówkę, która będzie uniwersalna, no, czyli właśnie będzie miała hydrę. No i voila. I w sumie jestem bardzo zadowolony z takiej mesy. Zainspirowała mnie pewna osoba i pewien fakt, że jest tylko jedna Mesa na offroadach i na hydrze. I moim planem jest zrobić mesę przynajmniej MK2 i MK1. MK3 aż tak mi się nie wydaje bardzo potrzebne, ponieważ już i tak mam 4x4. Mam nadzieję, że tu można zmienić tablicę. Tu. Dobra, jesteśmy z powrotem. I tak jak mówiłem, zmieniamy sobie. Nie wiem w sumie jak dać. Nie wiem, taka mi się podoba Get Low.
Albo może jeszcze jakaś inna. Chciałem coś z takim właśnie offroadem, czy coś, czy... No nie wiem, jaką może. Można by było i L3nT, ale... Nie wiem. Nie mam pojęcia, jaką dać. Może... Będzie chyba akurat jest... Offroad 1. A chciałbym taką, kurde. Zobaczmy. Dam L3nT i coś będę pierdzielić. Mi się wydaje, że L3nT będzie tylko tak, żeby to było na środku. O. Tutaj będą dwa odstępy, czyli dwa znaki. 3, czyli L. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Powinno być na środku, albo tak bardzo prawie na środku. Jest fajnie.
Jest ok. Pojedziemy sobie na pojedynki. A co my się będziemy? Mesa Famax. No i tak właśnie chciałem się pochwalić, że zobaczcie sobie na cały ranking i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najlepiej. Kolejne. Kolejne. Najlepiej na świecie, cholera jasna. I tak ma być.
This is Los Angeles. Gang capital of the nation. Gang capital of the nation. Los Angeles. This is Los Angeles. This is Los Angeles. I was raised in the hood, but what the fuck, nigga? Dub C, you better duck, nigga. Fuck me, you're out the luck, nigga. This is Los Angeles. This is Los Angeles. I was Raised in the hood, what the fuck, nigga? Dub C, you better duck, nigga. Fuck me, you out to luck, nigga. The shit don't stop. Don't stop. I'm still stacking my cash out in the backyard with niggas hiding, cracking their ass. It's getting kinda hot, but I ain't leaving the spot, cause don't nobody give a fuck if I'm eating or not, nigga. South Central, the gang bang capital, where gunfire's rapid, and one time be gaffling. Murder is a hairline, half an ounce of chronic is a misdemeanor, 1 gram of hard is fair time. The name of the game is survival. Keep the thing on me like a preacher do a Bible. Fuck unity. Ain't no motherfucking one love. Crips killing Crips, nigga bloods killing bloods. Niggas telling. Gotta stay, gotta dodge on the stage. Y'all be singing like Mary J. Blige. But I'ma stay cocking my pistol, going hard in the paint. Niggas can't stop my dribble. I was raised in the hood, what the fuck, nigga? Dub C, you better duck, nigga. Fuck me, you out to luck, nigga.
This is Los Angeles. This is Los Angeles.
I was raised in the hood, what the fuck, nigga? Dub C, you better duck, nigga. Fuck me, you out to luck, nigga.
This is Los Angeles.
Gdzie on jest? Do cholery. A, poszedł K. No tak jak widzicie, fajnie się skacze. Jak widzicie, tutaj jestem szósty. Na tej właśnie piosence, znaczy na tym bicie, którym teraz jechałem, czyli WC This is Los Angeles. Oh, this is the Los Angeles. This is, no tak, jestem drugi. I to właśnie zrobiłem tą mesą.
Jakby chcielibyście mnie spotkać, to chętnie mógłbym z wami tutaj pojeździć sobie, poskakać. Jeżeli wystarczy, że macie hydrę, nieważne czy to jest lowrider, bo to, że czy to jest lowrider, czy to jest zwykły samochód z hydrą, nie liczy się to, kompletnie to się nie liczy. Wystarczy, że ma hydrę. A ja właśnie taką mesę chciałem, gdyż właśnie o to mi chodziło, żeby mógł tutaj sobie skakać, gdyż jest to moje ulubione zajęcie. Właśnie tutaj sobie przebywanie, czasami ktoś przyjedzie. No. Tak więc będziemy chyba powoli kończyć. W następnym odcinku prawdopodobnie, tak jak już niektórzy zauważyli, będzie strzelnica. I troszeczkę offroadu, czyli jedna z większości czasu, który też również spędzam. Tak więc no. Chcecie, to sobie zawsze możecie przyjechać. No właśnie, możemy tam sobie wejść i tam zakończyć. Odcinek. Dobra, tylko żeby nie spaść. Kabum. Aha. Dobra. No, tak więc będziemy już powoli kończyć, tak jak zresztą widać. Tak więc ja się z wami żegnam. Ja byłem Lent i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!